Kolejna paczka od obserwatorki. To w dodatku z napisem otwórz na filmie. Muszę otworzyć na filmie. Sorry za moje różowe ręce, farbowałam przed chwilą włosy. Co może być w takiej kopercie? Uuu, dużo rzeczy. Podkładka szklana. Kocham podkładki, ja nie położę herbaty na stole bez podkładki. Wow, Kuromi i... Oh my god, tu jestem ja! Lepszej youtuberki Rocksanki. To jest zdjęcie z Kingą. Do mnie dopiero docierają te rzeczy z opóźnieniem. Telefon z Kuromi. O, halo? Już otwieram kolejne rzeczy. Mhm. Sianko. Kocham biżuterię od was. Naszyjnik z kwiatuszkami. Mam nadzieję, że go nie rozerwę. Wygląda idealnie. Bransoletka z literką R. Też jest chyba bransoletka z gwiazdeczkami. Pierścionek, a nie bransoletka. Nie wiem, co to. To się nakłada na długopis, <laughs> o co chodzi? List od fanki Martynki. A to są rolki do robienia loków. Serio? Pierwszy raz takie widzę. Autograf chyba od Martynki. Nie wiem, czy mogę pokazywać zdjęcie, dlatego nie pokazuję, zostawiam dla siebie.
Siemanko, drodzy widzowie, ostatnia rzecz to mleko. Co robisz, moja miłości? Unboxing leci.
Unboxing paczki od Martynki. Bardzo Ci dziękuję, Martynko, za piękną paczkę. Teraz biorę tę podkładkę, biorę sobie kawkę i idę ją pić. Buziaki.